Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na kolejnej części tematu znaczenie współczynnika kierunkowego we wzorze funkcji liniowej. Kierunkowego. I zaczniemy sobie od twierdzenia o monotoniczności, czyli mamy tak, twierdzenie o monotoniczności funkcji liniowej. Funkcja liniowa f od x równa się ax plus b jest rosnąca, gdy a jest większe od zera, malejąca, gdy a jest mniejsze od zera, stała, gdy a jest równe 0. To już się przewijało wcześniej w poprzednich tematach. Tutaj mamy wyraz wolny f od 0 równa się b. I teraz spróbujemy właśnie skupić się bardziej na tej monotoniczności. Mamy takie zadanie, określ monotoniczność funkcji. I teraz tak, o monotoniczności funkcji będzie świadczyła litera, która stoi przed x. No to tutaj, moi drodzy, a wynosi 5. No i pomyślmy, który warunek jest spełniony? Pierwszy, drugi czy trzeci? To jest oczywiście warunek pierwszy, czyli 5 jest większe od zera, czyli funkcja jest rosnąca. Funkcja jest rosnąca. Funkcja jest rosnąca. Teraz podpunkt B. Zobaczcie, tutaj x jest w kilku miejscach, dlatego najpierw trzeba to uprościć. Ja to uproszczę w taki sposób. Napiszę x i teraz zobaczmy, które elementy stoją przed x. Stoi dwójka i pierwiastek z 10, czyli biorę 2 minus pierwiastek z 10, x i plus 4. Czyli moje a to jest oto. No i teraz pytanie. 2 minus pierwiastek z 10. Możemy oczywiście oszacować ten wynik, bo pierwiastek z 10 no to jest trochę więcej niż 3. Więc można sobie przybliżyć, że to jest 2 odjąć 3, a 2 odjąć 3 to jest minus 1 i to jest od 0 mniejsze. Czyli widzimy, że ta funkcja jest malejąca. Funkcja jest malejąca. No, możemy napisać tutaj, funkcja f jest malejąca. Malejąca. Teraz dalej. Mamy y równa się 2 plus pierwiastek z 7. Zobaczmy, czy jest tutaj w ogóle x. X nie ma, czyli w domyśle tutaj stoi 0x, czyli a w domyśle jest zerem. A jeżeli a jest zerem, to funkcja jest stała. Funkcja jest stała. No i ostatni przykład. Mamy coś takiego. Tutaj widzimy, że to, co stoi przed x-em, nie stoi na początku, tylko tutaj. Czyli nasze a wynosi minus 1 druga. A minus 1 druga jest oczywiście mniejsze od zera, czyli funkcja jest malejąca. I do tego zadania, jeżeli chodzi o ten przykład, no to to jest zadanie 4,36.
Na stronie 116. Teraz patrzymy kolejne zadanie. Wyznacz wartości parametru my, dla których funkcja jest rosnąca i malejąca. No to teraz tak, kiedy funkcja tutaj będzie rosnąca? No wtedy, kiedy a będzie większe od zera, czyli to jest nasze a. I teraz wystarczy napisać 2m minus 3 jest większe od zera. Czyli 2m jest większe od trójki, dzielimy na 2. M jest większe od, no to jest 3 drugie, czyli 1,5 inaczej. No i teraz tak, możemy oczywiście jeszcze dokończyć to rysunkiem, czyli 1,5 jest tutaj. I przedziałem m należy od 1,5 średnik do plus nieskończoności. Teraz zobaczmy tutaj. Tutaj mamy taką sytuację jak w podpunkcie b, że musimy sobie uprościć. Czyli możemy napisać jeszcze, że f od x równa się i możemy napisać 3m, a tutaj będzie odjąć 1, bo tu w domyśle stoi 1, x plus 5. Czyli to jest moje a, czyli to musi być, skoro jest malejące, musi być mniejsze od zera. Czyli 3m jest mniejsze od 1, dzielę na 3. I tutaj będę miał, moi drodzy, m jest mniejsze od 1 trzeciej. Wykonuję rysunek. O. I mamy m należy od minus nieskończoności, m należy od minus nieskończoności do 1 trzeciej. I teraz taka mała uwaga. Czasami pojawia się literka y, czasami pojawia się literka f od x. Nie ma to znaczenia większego. Dlaczego? Dlatego, że przyjmujemy, że y i f od x to jest po prostu tutaj to samo. Także tutaj czy się pojawia y, czy f od x, w zależności od treści zadania po prostu będzie trzeba stosować tą literę. I ostatnie zadanie. Określ znaki współczynników funkcji liniowej f od x. Mamy taką funkcję f od x, która oczywiście jest funkcją liniową, to jest ax plus b. I teraz tak, ax plus b. I teraz tak, co to było a, co to było b? No to tutaj zobaczcie, jeszcze mamy taką teorię, że wyraz wolny to jest f od 0, czyli to jest nasze b. I teraz tutaj funkcja idzie do góry, czyli jak rośnie, to a jest większe od 0. A gdzie jest b? No b to jest f od 0. I teraz zobaczmy. F od 0 leży pod osią OX, czyli to będzie mniejsze od 0. Teraz tutaj widzimy, że funkcja maleje, leci w dół, czyli a jest mniejsze od 0, a b będzie w tym miejscu, czyli to będzie od 0 większe. Teraz tutaj widzimy, że a jest stałe, to jest funkcja stała, czyli a równa się 0, a b jest w tym miejscu, b jest od 0 większe. I teraz, które zadania warto sobie jeszcze przećwiczyć? Do tego zadania 4.37 ze zbioru, ze strony 116, a do tego zadania 4.38. 4.38. Dziękuję, moi drodzy, za uwagę. Do usłyszenia.